Cześć, jest Ranek. Yy, witam Was w moim drugim odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, zrobię Wam malutki poradniczek z gumeczek Lumpens, w którym pokażę Wam, jak zrobić, przepraszam, takiego kwiatuszka lub koniczynkę, jak to wolicie nazwać. Tak, ja już sobie naszykowałam, ale to mniejsza z tym. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Bierzecie jedną gumeczkę, zakładacie na szydełko, zakręcacie, zakładacie, zakręcacie, na, zakładacie. Powinno nam wyjść takie coś. Bierzecie dwie gumeczki, dwie, i zrobicie z nich takie coś. Zakładacie, przekładacie to, opa. I teraz robicie o, tak. I sobie to omodelujecie. Musimy zrobić tak pięć razy. pięć. Ja już miałam tu takie jedno, bo mi się przerwało filmik wcześniejszy, to już tylko nie, który dla Was kręciłam, to już tylko nie zepsułam, ale dobra, mniejsza z tym. Robicie tak pięć razy, pokażę Wam jeszcze raz, jak to zrobić. Momencik, bo mi się ach, gumki zamknęły. Przepraszam, to jest ranek. Postanowiłam taki malutki poradnik, zanim mój brat śpi. Dobra, zakładacie gumeczkę, przekręcacie, zakładacie, przekręcacie, zakładacie. Trzy razy. Bierzecie dwie gumeczki, dwie, łączycie, tak, i to przekładacie. Ja już mam tylko trzy, wyróbcie sobie na spokojnie, możecie przerwać filmik, jeśli chcecie. Ja już mam trzy takie płatki, robimy my pięć, pamiętajcie. Jeszcze mi jeden został. Ja już mam pięć płatków. Dobra. Kiedy osiągniecie typ pięciu płatków, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bierzecie, czekajcie, muszę sobie przypomnieć.
Dobra. Bierzecie jedną zieloną gumeczkę, zieloną. Zakładacie o tak. Albo dwie zielone. Dwie zielone jednak. Dwie zielone. Chyba. Nie, dwie zielone, dobra. Yy, zakładacie na to i wszystkie te płatki musicie przełożyć na to. Tak. Zaciągacie to i to zakładacie o tak. Wychodzi wam normalnie kwiatuszek. Nie wiem, jak wy to tam chcecie nazwać. Dla mnie to jest kwiatek. Oba. Teraz robicie tak. Patrzcie uważnie. Potrzebne wam do tego będzie drugie szydełko. Muszę sobie ściąć, bo nie naszykowałam. Zapomniałam. Drugie małe szydełko wam jest potrzebne. To tak robicie. I przekładać o tak, żeby wam wyszło. Tak, tak, żeby się ściągnęło. O tak, żeby się nam ściągnęło na to. I robicie teraz tak, patrzcie uważnie. Piszecie jakiś tam kolorek, ja wezmę czarną. <clears throat> I robicie tak. Widzicie? Robicie tak. Tu tą czarną gumeczkę. Znaczy nie wiem, jaki wy macie kolor, ale ja mam czarny, więc będę mówić czarną. A... Dobra, robicie tak. I wychodzi wam takie coś. Ta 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 ta. Może to być jednocześnie jeszcze motylek. Może to być, no, lilia, różne rzeczy. Może to być nawet taka gwiazdka. Dobra, mamy gwiazdkę, super. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. I pamiętajcie, piszcie w kom, jakie byście może chcieli takie poradniki z gumeczek Lum. Jakbyście chcieli takie, może ja bym założyła kanał i może by takie się udało robić, bo naprawdę mam y, dużo rzeczy z gumeczek. I może w następnym odcinku, który na pewno za niedługo nakręcę albo zaraz, yy, pokażę Wam, jakie mam rzeczy z gumeczek Lumpence lub ile mam tych gumeczek z gumeczek Lumpence.
Ja powiedziałam, ile mam tych gumeczek z gumeczek lumpen. Spoko. Zaraz tu. No dobra, mniejsza z tym. No to tak wam pokażę i pozdrowienia. A pamiętajcie, dzisiaj Wigilia.